Cześć, witajcie w nowym odcinku Zbiegów i Podbiegów. Dzisiaj skoncentruję się na ważnym temacie, jakim jest motywacja i to, co się dzieje, kiedy zaczyna jej brakować. Wszystko oczywiście w kontekście biegania i na bazie moich własnych, niestety całkiem świeżych doświadczeń. Będzie też o teorii uporu, która jest takim moim małym odkryciem ostatnich tygodni i mam wielką nadzieję, że będzie to zagadnienie, które dla Was okaże się równie interesujące i inspirujące. Zapraszam serdecznie. Lecimy! To jeszcze raz cześć, witajcie w nowym odcinku. Tym razem postanowiłem poruszyć temat motywacji, a to dlatego, że chyba sam akurat znajduję się w dość dziwnym miejscu, to znaczy odczuwam spadek energii i zapału do kolejnych treningów. Podejrzewam, że to może być po prostu chwilowy efekt dość dużej intensywności pracy, nieprzerwanej pracy przez długi, długi czas. Mam tu oczywiście na myśli pracę treningową. Taką mam przynajmniej nadzieję, że to jest chwilowe. Jeśli takie jest, no to oczywiście wszystko jest ok, pod warunkiem, że teraz umiejętnie tym zarządzę, żeby po prostu nie potknąć się i nie wyłączyć na samym początku sezonu, zwłaszcza że mój pierwszy start za około trzy tygodnie. No i teraz tak, żeby jakoś się przed tym uchronić, to po pierwsze zmniejszyłem trochę tygodniowy kilometraż i intensywność treningów, ale co ważniejsze, zacząłem się też na poważnie zastanawiać, co jest moją długoterminową motywacją, jak nią kierować i jak ją pielęgnować. No i oczywiście okazało się, że to jest bardzo złożony temat, dlatego postanowiłem, że będzie kilka różnych odcinków o motywacji i uporze. No i ten dzisiejszy jest tylko częścią pierwszą, a w przyszłości będą pojawiały się kolejne. Ale zanim dzisiaj przejdę do meritum, to na początku chciałbym Wam bardzo podziękować za wszystkie odtworzenia i odsłuchania poprzednich odcinków. No i oczywiście zachęcić do subskrybowania i obserwowania zbiegów i podbiegów. Jeśli możecie, ocencie mój podcast w Spotify, będzie mi na pewno bardzo miło. I pamiętajcie, że znajdziecie mnie na Instagramie, tam mój profil nazywa się Hanyszewski oraz na Stravie. Oba profile podlinkowałem w opisie odcinka. A teraz możemy iść już dalej i ja zacząłbym chyba od tego, że skoro no, muszę bazować na swoim przykładzie, to ja uważam się za gościa, który jest głęboko zmotywowany i zdeterminowany do osiągania różnych swoich celów, pod warunkiem, że mam je jasno określone, no a dzięki temu mogę w precyzyjny sposób zaplanować dotarcie do nich.
Ja ogólnie bardzo lubię takie poczucie tego, że jestem na, nie wiem, misji, tak, w pewnym sensie i że każdego dnia czy tygodnia robię jakąś małą rzecz, która przybliża mnie do tego efektu czy wyniku, który jest dość daleko przede mną. No a w przypadku biegania czy każdego innego sportu tak naprawdę, realizacja takiego długofalowego celu wiąże się z dyscypliną i z przestrzeganiem rutyny treningowej, no i tutaj chyba nie może być inaczej. No i teraz jeżeli chodzi o tę rutynę, to w moim przypadku jest tak, że ja zdecydowanie preferuję poranne treningi przed pracą. Lubię mieć to już po prostu odhaczone z samego rana, przynajmniej przez większą część roku. Więc jednym z trudniejszych elementów mojej rutyny jest wstawanie bardzo, bardzo wcześnie. Czasami po trzeciej nad ranem, czasami po czwartej, czasami może trochę później. Zwykle jest tak, że kilka miesięcy wstaję właśnie o takich nieludzkich porach, potem znowu przerzucam się na wieczorne treningi, potem wracam do porannych i tak to się zmienia na przestrzeni roku. Ale mogę chyba powiedzieć, że skuteczność moich pobudek i wyjść z domu na trening jest dosyć wysoka. Zwykle, chociaż czasami to naprawdę boli, to jednak wychodzę. Zresztą ci z Was, z którymi obserwuję się na Instagramie, mogą kojarzyć moje relacje z nastawiania budzików albo właśnie z siłowni o mega wczesnej porze. No ja na marginesie zawsze się zastanawiam, czy to bardziej motywuje, czy wkurza, no ale okej, na teraz to zostawmy. No i tak jak wspomniałem, mimo tego, że skuteczność mam dosyć dobrą, no i mimo tego, że chyba do wszystkiego można się przyzwyczaić, to jednak dość często, no może nie codziennie, ale jednak często, kiedy dzwoni budzik, wiecie, ja już wstaję i już jestem w łazience, myję zęby, jestem już nawet ubrany, to wtedy mam taki czas, kiedy kwestionuję absolutnie wszystko, co doprowadziło mnie właśnie do tego, że teraz jest trzecia piętnaście, a ja stoję półprzytomny przed lustrem w łazience i zbieram się na trening. I kiedyś mi się wydawało, że z roku na rok będzie łatwiej, ale tak chyba nie jest. Wydaje mi się, że cały czas jest tak samo. No pewnie to jest efekt tego, że ja właśnie zmieniam e, te pory treningów co kilka miesięcy. Może faktycznie, kiedy już przechodzę z wieczornych do porannych i to trwa już jakiś czas, no to przychodzi taki moment, że jestem przyzwyczajony, też mój cykl dobowy jest do tego dopasowany i kładę się znacznie wcześniej spać. No i wtedy może faktycznie są takie momenty, kiedy zaczyna być minimalnie łatwiej. W każdym razie zastanawiam się, czy to nie jest przypadkiem tak, że kiedy zbieram się na siłownię, jest bardzo wcześnie, w głowie mam tylko jedno wielkie nie chce mi się, to czy przypadkiem nie działa ten sam mechanizm, o którym wspominałem już w odcinku o jaskini bólu? To znaczy, że No wiecie, teraz trochę pół żartem, pół serio, ale że <laughs> mój mózg widzi to wyjście na ten trening jako mega niebezpieczny wysiłek, chce mnie chronić i dlatego wysyła mi mnóstwo sygnałów i podpowiedzi w stylu wróć do łóżka i już nie świruj, żebym właśnie nie narażał się na ten wysiłek. No ale okej, u mnie to i tak zazwyczaj kończy się tak, że ja ostatecznie wychodzę z domu, robię swoją robotę i to tylko jeszcze bardziej jakby skłania mnie do zadania sobie pytania, dlaczego? Po co w ogóle też stawiam siebie w takiej pozycji, w której muszę wybierać pomiędzy spaniem i pójściem do pracy, co jest po prostu standardem, a wyjściem jeszcze na wczesny trening przed tym wszystkim, co ma się później wydarzyć. No bo przyjrzyjmy się faktom. Jestem amatorem, bieganie to moje hobby, jasne, no chcę biegać mocniej, szybciej, mieć większą wytrzymałość i tak dalej, ale trenowanie nie jest moją pracą, a wręcz przeciwnie, właśnie po treningu muszę być jeszcze rześki i kreatywny przez kolejnych osiem godzin, no i muszę pójść do mojej właściwej pracy, którą notabene bardzo lubię. Więc tym bardziej mam w głowie pytanie dlaczego, no i skąd się to bierze. No i właśnie, idąc teraz dalej tym tropem, odpowiedź wydaje się w sumie oczywista. No zapisałem się na jakiś kolejny kosmiczny bieg, więc teraz muszę się do niego przygotować, bo inaczej będę się męczył albo w ogóle nie dobiegnę do mety. I no jest to bardzo logiczne wytłumaczenie, w stu procentach prawdziwe, ale przynajmniej ja mam tak, że nad ranem, wiecie, kiedy no średnio kontaktuję jeszcze, to trudno jest mi się wzbić na taki poziom świadomości, żeby móc zahaczyć się właśnie w takim sensownym wytłumaczeniu i pomyśleć sobie, no okej, kumam, to jutro wstanę jeszcze wcześniej, żeby za, nie wiem, siedem osiem miesięcy jeszcze lepiej mi się biegło gdzieś tam w górach. I najśmieszniejsze jest to, że ja w ogóle stojąc przed tym lustrem ze szczoteczką do zębów w ręce i zastanawiając się wyjść czy nie, czy wrócić, czy co zrobić, to ja w sumie nigdy chyba nie dochodzę do żadnych konkretnych wniosków, tylko po prostu w pewnym momencie tak jakby, nie wiem, wiem, że muszę szybko działać, więc no kończę myć zęby, wychodzę z łazienki, zakładam kurtkę, biorę rzeczy na siłownię i wychodzę tak jakby automatycznie. I dlatego wydaje mi się, że ta głęboka motywacja, która popycha ludzi do robienia rzeczy, których nie muszą robić, jest w nich gdzieś bardzo głęboko zakorzeniona, a nie wynika tylko z tego, że tego danego dnia chcą wyjść i pobiegać albo zrobić trening siłowy. I to ostatnio dało mi do myślenia, dlatego że jestem w takim trochę dziwnym czasie. Od ponad trzech miesięcy bardzo intensywnie trenuję do nowego sezonu i do pierwszego startu, który już za trzy tygodnie, czyli do maratonu.
I do tej pory wszystko było fantastycznie, wszystko było tak, jak sobie wymyśliłem, ale chyba popełniłem błąd, to znaczy zbyt szybko przycisnąłem, no i w konsekwencji zbyt szybko doszedłem, tak mi się wydaje, do szczytu formy, w której mogę być na tym pierwszym starcie. No i teraz okej, z jednej strony muszę ją utrzymać, zadbać o to, żeby nie zrobić regresu, to jeszcze nie jest takie złe, ale gorsze jest to, że w tym wszystkim czuję, że też moja motywacja jakby trochę osłabła i już nie mam takiego mocnego drive'u, jak miałem do tej pory. I wiedziałem z jednej strony, że to się może wydarzyć. Wydawało mi się, że też mam jakiś pomysł i strategię, jak ominąć to poczucie takiego przepalenia mentalnego na początku sezonu. No ale nie udało się chyba. Nie uważam też z drugiej strony, żebym był w jakimś totalnie krytycznym miejscu, no ale na pewno odczuwam delikatny zjazd chęci do treningu. Zobaczymy jeszcze, w jakim kierunku to ostatecznie pójdzie. Może uda mi się tym jakoś zarządzić i właśnie wypracować. No ale zacząłem się właśnie rozglądać, e, przyglądać też e, temu, co mówią trenerzy i inni biegacze w wywiadach, które poruszają podobny temat. I jeden wniosek wydał mi się naprawdę bardzo interesujący. Przynajmniej kilkoro z nich wspomniało o takiej prawidłowości, że jeżeli nie jesteś zmotywowany czy zmotywowana przed rozpoczęciem bardziej intensywnej pracy nad sobą, bardziej intensywnego treningu, to nie ma co szukać tej motywacji w sporcie czy w bieganiu, bo jej się tam nie znajdzie. A co więcej, takie trudne, częste, długie i nużące treningi spowodują prawdopodobnie to, że zajedziemy się i nie będziemy już odczuwać tej takiej pierwotnej radości z tego, że biegamy. I jeszcze nie wiem na sto procent, czy ja się z tym zgadzam, czy nie, bo wydaje mi się, że jednak mogą zdarzyć się jakieś odstępstwa od tej reguły, ale im więcej o tym myślę, tym więcej sensu i prawdy w tym widzę. I od razu przypominam sobie też taki mój własny przykład, kiedy pracowałem z trenerem, a wtedy jeszcze jako ktoś, kto nigdy nie zapisał się i nie wystartował w jakiejś dużej imprezie biegowej, przynajmniej nie w dorosłym życiu. I pamiętam, że wtedy po prostu to było tak, że dałem się namówić komuś na półmaraton, więc trenowałem do półmaratonu. Potem było to samo z maratonem, w końcu z ultra i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście super, no bo teraz biegam to, co biegam, ale tam w ogóle nie było ani mojego celu, ani mojej motywacji, tylko to było takie płynięcie z nurtem i tego, co kto mi zaproponuje i co sobie tak ad hoc wymyślę. Wtedy, jak teraz o tym myślę, to wtedy największym też problemem było to, że ja w ogóle nie miałem na siebie żadnego konkretnego pomysłu jako biegacz.
No i nadszedł taki czas, kiedy wykonywanie jakiegokolwiek treningu było dla mnie naprawdę mordęgą, no bo nie wiedziałem, do czego to wszystko zmierza, nie miałem też już wtedy pewnie fanu z biegania, więc nie mogłem sobie tłumaczyć, że no jak to, po co ja robię te treningi, no po to, żeby biegać, bo po prostu lubię biegać. No i faktycznie był taki czas, kiedy już czułem naprawdę dużą, dużą stagnację i myślałem sobie wtedy, że no zmotywuje mnie ten kolejny plan treningowy, kolejny tydzień, jak nie ten, to pewnie następny, no bo przecież w końcu muszę jakoś, nie wiem, zaskoczyć i wejść na właściwe tory. No i tak czekałem i czekałem, no ale to się oczywiście nie wydarzyło. Za to zwiększała się taka dziwna i bardzo nieprzyjemna presja na to, żeby właśnie robić te treningi, mimo tego, że jakby nie mam żadnej przyjemności. No i to tak trwało i trwało. No i ja jeszcze bardziej zapadałem się w tę presję, bo nie lubię rezygnować i nie lubię re- nie realizować tego, co miałem zrealizować. No i wtedy pamiętam, że już naprawdę doszedłem pod ścianę i nie miałem absolutnie żadnej przyjemności z biegania. No i na szczęście jakoś się ogarnąłem i podjąłem decyzję, że muszę no właśnie zrobić pauzę, tak? Zdjąć z siebie tę presję, ten stres, jakiś duży ładunek negatywnych, nie wiem, emocji czy odczuć. No bo tak przynajmniej przypuszczałem, że inaczej trudno będzie mi na nowo jakoś znaleźć radość w tym sporcie, który tak naprawdę ja zawsze bardzo, bardzo lubiłem. Bałem się tylko tego, czy przypadkiem nie będzie tak, że odpuszczę sobie, bo miałem do tego tendencję i nie obudzę się za rok i nie będę żałował i nie będę sobie mówił, że kurczę, jednak trzeba było wytrzymać, zostać, a nie doprowadzać się, nie wiem, do takiego roztrenowania i w ogóle zerowej formy. No i że jednak to ja wrócę do tego trenera. Na szczęście tak się nie stało, ale to też nie oznacza, że było bezboleśnie, kolorowo i płynnie. Przeszedłem od nie wiem, co chcę robić w bieganiu, do tak, jestem pewien, że właśnie zmierzam w tym kierunku i zajęło mi to dobę. Nie, ale po prostu dałem sobie czas na spokojnie, żeby przemyśleć, co ja z tym hobby chcę robić. Czy ja chcę biegać dla relaksu, czy jednak chcę budować formę, no i startować i jakby wybierać jeszcze większe wyzwania. No i z racji tego, że ja akurat generalnie lubię funkcjonować w większej lub mniejszej dyscyplinie i takiej rutynie treningowo-sportowej, no to wybrałem bramkę numer dwa. No i postanowiłem e, spróbować sam przygotowywać się do biegów, no i jakoś świadomie zarządzać tym, jak się czuję w danym tygodniu czy miesiącu, e, no i kiedy potrzebuję odpoczynku, bo czuję już znużenie i zmęczenie, a kiedy no muszę jednak docisnąć i się bardzo pilnować. I to nadal nie jest łatwe, przynajmniej nie zawsze, a w sumie to chyba nawet powiedziałbym, że przeważnie to absolutnie nie jest łatwe. No hello, jeśli słuchacie uważnie, to na pewno pamiętacie, kiedy wspominałem o moich letargach treningowych. No i w ogóle pewnie popełniam wiele błędów po drodze, ale najważniejsze jest to, że jednak ciągle biegam, no i ostatecznie się nie poddaję.
No właśnie, i tutaj na scenę wkracza zupełnie inna rzecz, inne pojęcie, e, upór, czyli skłonność do nieustępliwego trwania przy czymś, niezależnie od wszystkiego. No i to brzmi jak bardzo, bardzo potężne pojęcie, które, jak się okazuje, w osiąganiu celów czy sukcesów, tak to nazwijmy, w ogólnym rozumieniu, jest dużo ważniejsze niż talent czy jakieś specyficzne predyspozycje do wykonywania czegoś. I ja, researchując ten temat, trafiłem na bardzo ciekawą książkę Angeli Duckworth pod tytułem Upór, potęga pasji i wytrwałości. I powiem wam, że znalazłem tam wiele, wiele ciekawych informacji, które pomogły mi trochę uporządkować sobie właśnie całą tą filozofię motywacji, uporu, dążenia do celu. Bo to właśnie Angela Duckworth zbadała, potwierdziła i opisała teorię, że upór jest właśnie tym, co decyduje o dotarciu do obranego przez nas celu. No i teraz jak ona to zrobiła? To było tak, że Angela Duckworth była jednym z psychologów, którzy swojego czasu mieli obserwować i prowadzić badania wśród rekrutów do bardzo elitarnej Akademii Wojskowej West Point, po to, żeby sprawdzić, czy uda im się zauważyć, co decyduje o tym, że niektórzy rezygnują z tej akademii wcześnie, a inni po prostu zostają, no i kończą tę szkołę. I tutaj ważna uwaga, ci badacze wiedzieli, że zdecydowana większość tych, którzy rezygnują, odpuszcza w trakcie pierwszego roku, a dokładnie po pięciu, siedmiu miesiącach w trakcie takiego bardzo trudnego obozu wojskowego, który potocznie nazywa się bestią. I teraz, żeby pokazać Wam tło i w ogóle skalę tego zjawiska, to jest tak, że każdego roku ponad czternaście tysięcy kandydatów zgłasza się do rekrutacji. Z tego zaledwie cztery tysiące otrzymuje nominację, no i potem przesiewa się dalej. Około dwa i pół tysiąca z tych, którzy dostali te nominacje, spełnia pewnie bardzo rygorystyczne normy akademickie i kondycyjne. No i ostatecznie na listę akademii trafia tysiąc dwieście osób. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeden na pięciu właśnie z tych nowo przyjętych rezygnuje w trakcie pierwszego roku, a dokładnie właśnie w trakcie bestii, czyli tego bardzo trudnego obozu. I generalnie psychologowie od bardzo, bardzo dawna próbowali jakoś odnaleźć się w tej sytuacji i e, znaleźć tę prawidłowość e, bezskutecznie. I w którymś momencie Duckworth dołączyła do psychologa, który pracował już nad tym od jakiegoś czasu. On miał taką teorię, że ci, którzy w trakcie rozmów e, reagują na pewne pytania, czy w ogóle kiedy on pokazuje im jakieś obrazki i oni na podstawie tych obrazków mają jakieś bardzo szlachetne skojarzenia, czy skojarzenia związane z jakimiś bardzo odważnymi osiągnięciami, to on zakładał, że właśnie ci później przetrwają, no i jakby ukończą szkołę, no ale to oczywiście nie znalazło potwierdzenia w rzeczywistości.
Potem na drodze obserwacji, rozmów i analiz, które trwały bardzo długo, Duckworth doszła do wniosku, że to, co charakteryzuje tych, którzy zostali, to coś, co każe im się po prostu nie poddawać, nawet wtedy, kiedy jest bardzo, bardzo ciężko. I tak doszła, że to właśnie jest upór, który zdefiniowała jako połączenie pasji i wytrwałości. No ale teraz jakoś trzeba było to zbadać, bo no, upór jest czymś nieuchwytnym, więc żeby to zrobić, ona stworzyła specjalny test, który następnie przez lata wypełniali kadeci i faktycznie okazało się, że było to narzędzie, które dokładnie pozwalało przewidzieć, że zostaną właśnie ci, którzy uzyskiwali najwyższe, no nazwijmy to stężenie uporu w organizmie. Ten test jest dostępny właśnie w tej książce i on nie jest niczym skomplikowanym. To jest w sumie dziesięć stwierdzeń, które ocenia się w skali od jeden do pięciu, a następnie wyciąga średnią. Um, po jednej stronie skali ocen mamy określenie, że stwierdzenie zupełnie do mnie nie pasuje, a po drugiej, że bardzo do mnie pasuje. No i oczywiście jest też kilka pośrednich odpowiedzi. Jeśli chodzi o te stwierdzenia, to mamy na przykład coś takiego. Nowe pomysły i projekty czasami odciągają mnie od poprzednich. Albo jestem sumienny, nigdy się nie poddaję. Albo często wyznaczam sobie jakiś cel, ale potem zaczynam dążyć do czegoś innego. No albo na przykład kończę wszystko, co zacznę. No i te stwierdzenia właśnie się ocenia. Jest też tabela z wynikami wskazującymi właśnie poziom uporu u danej osoby. Także ja zachęcam Was do sprawdzenia i wygooglowania. Ja z ciekawości zrobiłem sobie ten test i wyszło, że poziom mojego uporu to osiemdziesiąt procent, więc jeszcze definitywnie mam nad czym pracować. Na szczęście, jakikolwiek poziom uporu by nie wyszedł, to dobra wiadomość jest taka, że można go rozwijać. I aby to zrobić, to według Angeli Duckworth należy pamiętać o czterech wymiarach uporu. Pierwszy z nich to zainteresowanie, czyli właśnie coś, co po prostu daje nam radość przez sam fakt, że to robimy. Ona wskazała też, że ten obszar charakteryzuje się tym, że po prostu odczuwamy też nieustającą fascynację i ciekawość właśnie względem tego czegoś. No to tutaj można byłoby powiedzieć, że naszym zainteresowaniem byłoby bieganie, a konkretnie biegi górskie. Drugim wymiarem, który wskazała, jest praktyka, czyli określiła to jako codzienne, zdyscyplinowane podejmowanie prób zrobienia czegoś lepiej niż wczoraj. No innymi słowy, w naszym przypadku i yy, w przypadku biegania, no to byłyby to po prostu codzienne treningi i pewnie też starty w zawodach.
Trzecim wymiarem jest idea, czyli długofalowy, duży cel, który jest takim naszym wbudowanym czymś, co determinuje nas do właśnie wykonywania pracy, wykonywania praktyki, czyli w naszym przypadku tych codziennych treningów. Natomiast czwartym wymiarem jest nadzieja, którą ona rozumie jako taki ogólny optymizm i dobre nastawienie, czyli coś, co pozwala nam przejść do przodu, wyjść z domu i właśnie zrobić ten trening wtedy, kiedy nam się nie chce lub po prostu kiedy napotykamy różnego rodzaju e, trudności na swojej drodze właśnie w realizacji tego dużego celu. Ale to nie koniec, dlatego że ona wspomina o jeszcze jednej ważnej rzeczy, która właśnie idzie w parze z rozwijaniem i budowaniem uporu, a mianowicie tym czymś jest hierarchia celów. I ona to tak zobrazowała, że na samej górze mamy powiedzmy taki największy balonik z głównym celem, a poniżej rzędy mniejszych i jeszcze mniejszych baloników, które są celami podrzędnymi. No i oczywiście pod tym głównym celem może być kilka różnych kategorii i kilka rzędów, to jest w sumie taka kwestia indywidualna, ale zasada jest taka, że te baloniki, które znajdują się najniżej, to są takie drobne, codzienne starania, które mają nas przybliżać do tego dużego celu, więc w sumie to nawet ich nie powinniśmy postrzegać jako cele same w sobie, a raczej jako środki właśnie do osiągnięcia um, tego najważniejszego e, z celów. I teraz, żeby jakoś to sobie samemu nawet rozrysować, to ja to zrobiłem e, i u mnie to wyglądałoby mniej więcej, oczywiście tak, na szybko. Na samym dole miałbym po prostu poranne czy tam wieczorne treningi, wiadomo, czasami przyjemne, czasami absolutnie nie, ale to jest ta część, którą po prostu powinienem robić na autopilocie, bez jakiegoś zastanawiania się nad wielkim sensem każdej pojedynczej sesji treningowej, co niestety do tej pory mi się bardzo często zdarzało, jak już wiecie. Potem w kolejnym wyższym rzędzie miałbym chyba starty na krótszych dystansach, no bo one pozwoliłyby mi zdobywać doświadczenia, no i też budować formę i siłę psychiczną, um, którą wykorzystywałbym w trakcie dłuższych biegów i dłuższych startów ultra. Kolejny rząd to właśnie biegi na dłuższych dystansach i tutaj umieściłbym też obok po prostu samych startów taki cel znalezienia sobie dystansu, w którym mógłbym się specjalizować. Mam nadzieję, że będzie to, nie wiem, sto kilometrów albo nieco więcej. No i tu umieściłbym też cel, że za dwa lata na przykład chciałbym zacząć się ścigać na dystansach ultra. I to pewnie doprowadziłoby mnie do tego ostatniego rzędu i ostatniego najwyższego celu. No a skoro trzeba mierzyć wysoko, to ja bym powiedział, że moim długofalowym celem jest to, że za dwa trzy lata chciałbym stanąć na podium jakiegoś biegu ultra. No i pewnie jeszcze z czasem sobie doprecyzuję, jakiego dokładnie biegu i jakiej imprezy, no ale to zrobię, jak już będę wiedział, w jakim dystansie się specjalizuję.
I powiem Wam szczerze, że chociaż to brzmi bardzo teoretycznie, to jednak rozłożenie tego wszystkiego na czynniki pierwsze, zwłaszcza teraz, kiedy jestem w takim czasie, że moja motywacja trochę słabnie, czuję znużenie, no i też postrzegam jakby kolejne treningi jako chyba bezcelowe, to znając całą tę teorię, trochę łatwiej mi podtrzymać tę rutynę treningową, no i może trochę zwolnić, jeżeli chodzi o intensywność, to trochę odpuścić, ale nadal jednak iść przed siebie. I to chyba dlatego, że teraz potrafię sobie tak bardzo precyzyjnie zobrazować tę hierarchię celów i wiem, że ten mały balonik, spokojne bieganie w poniedziałek rano na przykład, to tylko jeden mały element, powinienem to robić na autopilocie i właśnie jakoś super się nad tym nie zastanawiać. To jest po prostu mój must have do tego, żeby iść dalej i ostatecznie dojść do tego najwyższego celu. I nie wiem, może to brzmi trochę głupio, ale no mi to jakoś pomaga i w sumie to jest dla mnie ciekawe i nigdy tak dokładnie tego wszystkiego nie analizowałem. Poza tym teraz, kiedy znam te cztery obszary i wiem, że mogę wzmacniać i rozwijać swój upór, no to mega zależy mi na tym, żeby wzmocnić go jak najbardziej, żeby później, następnym razem, kiedy znowu znajdę się w takim samym momencie albo nawet gorszym, jeszcze większej stagnacji, no to będę miał większy zapas i po prostu jeszcze bardziej automatycznie będę parł do przodu, no i robił swoją robotę. Ale teraz mam takie odczucie, że kiedy słyszę, co mówię, to wszystko wydaje mi się takie strasznie patetyczne, poważne i nie wiem, jakieś dziwne. No ale serio, do mnie to mega przemawia i też porządkuje mi coś, co chyba wcześniej było dla mnie jakimś nieuchwytnym pojęciem, bo motywacja czy upór. W sumie się nigdy nad tym naprawdę tak dokładnie nie zastanawiałem. Jak czułem, że mam mniejszą motywację, no to po prostu to przyjmowałem i tyle, a teraz jakby czuję, że mogę nad tym w jakiś sposób pracować, w jakiś sposób tym zarządzać w długofalowej perspektywie, no i to jest w sumie fajne i to daje mi nadzieję właśnie i też siłę, że nie wyłączę się następnym razem, tylko znajdę jakiś sposób, żeby po prostu realizować ten swój duży cel. W każdym razie mam nadzieję, że wy też w tym wszystkim znajdziecie coś dla siebie, coś, co być może też otworzy wam oczy na jakieś rzeczy, których wcześniej nie widzieliście i podobnie jak mi, będzie wam trochę łatwiej. Książkę oczywiście wam też podlinkuję w opisie odcinka. No i słuchajcie, na tym dzisiaj zakończę, no ale na pewno prędzej czy później wrócę do tego tematu, bo tutaj jest jeszcze wiele innych ciekawych wątków do poruszenia. A teraz dziękuję wam za ten czas, który spędziliśmy razem. Następny odcinek pojawi się za dwa tygodnie i to będzie już odcinek poprzedzający mój wyjazd do Hiszpanii na maraton. Także podzielę się tym, jak się przygotowywałem przez te ostatnie miesiące, gdzie popełniłem błędy, bo już wiem, że popełniłem, no i generalnie jak czuję się przed startem. Do tego czasu trzymajcie się ciepło, do usłyszenia niedługo. Cześć!